Państwa, krótko. Perfekcja, precyzja i profesjonalizm. A D V Poland.
Zajebisty wyjazd.
Tak jest, jest zajebiście.
Listopadowy wyjazd z A D V Polska. Serdecznie polecamy. Jedyny deszcz i niepowtarzalny, ostatni w osiemdziesiątym czwartym. Potoki, które płynęły rzeką, przeprawy rzeczne, piękne krajobrazy.
I chłopaki, z którymi można konie kraść. Polecamy bardzo serdecznie.
Wspaniałe. Będę tu wracał co roku.
Trasa pod wiatrakami. Zajebista.
Polecam wyjazd z firmą A D V Poland do Maroka.
Wrażenia trudno je opisać w słowach. Najlepiej zobaczyć zdjęcia i zobaczyć filmy, a jeszcze lepiej po prostu pojechać ponownie do Maroka.
Fantastycznie. Widzieliśmy takie Maroko, jakiego na pewno grupy przed nami nie widziały. Było deszczowo, były pozrywane mosty, była Sahara w wodzie, było po prostu świetnie.
Dostałem na ten wyjazd nowego G S a i muszę przyznać, że jeździ się tym rewelacyjnie.
Tak jak tu jest w Fezie, w tym hotelu, jaki nam tu organizatorzy załatwili, to szacun wielki.
W porównaniu z Gruzją bardzo ciekawe, egzotyczne. Gruzja również, ale nie aż tak.
Przybyliśmy z dziesięciodniowego wyjazdu do Maroka z A D V Poland. Wyjazd zaliczam do bardzo udanych, jak również całą, całą imprezę, ponieważ składa się to na ca-, całość wyjazdu składa się na wiele czynników. Widzieliśmy naprawdę bardzo ciekawy kraj i od strony motocyklowej trasy przygotowane przez organizatora bardzo dobrze. Ciekawe widokowo, jeżeli chodzi o technikę jazdy i motocykle, również bardzo zróżnicowane, o różnym stopniu trudności, przy czym przeciętny motocyklista już wjeżdżony nie powinien z nimi mieć najmniejszego problemu, z całą pewnością już żaden z uczniów California Superbike School. Motocykle bardzo dobrze przygotowane, nowe motocykle. Generalnie bardzo polecam.